Dzisiaj Władysław Kosiniak-Kamysz rano podniósł ciśnienie chyba wielu osobom, które myślą, że PSL jest proeuropejski, a nagle tutaj się objawia taki krytyk Unii Europejskiej. No, przecierałem oczy ze zdumienia, a raczej uszy trzeba było spokojnie jeszcze chyba doprowadzić do pełnego porządku. Dlaczego? Ponieważ, no co się stało z Kosiniakiem-Kamyszem? On mówi, że Unia podejmuje złe decyzje, że to w ogóle źle się dzieje, będzie drożyzna. No, ja byłem zdziwiony z tego powodu, że PSL to wszystko, co dzisiaj Kosiniak-Kamysz w Radiu Z krytykował, popiera. Wiem, że zawiązali sojusz z Szymonem Hołownią i wydaje się, że tutaj będzie pewna spójność programowa między nimi, ale w tej sprawie no, Władysław Kosiniak-Kamysz, można powiedzieć starym powiedzeniem z 2019 roku, że Kosiniak jedno mówi, a Kamysz drugie robi, bo tak w istocie jest. Szanowni Państwo, PSL popiera w Parlamencie Europejskim Fit for 55, czyli drożyznę dla Polaków, problem dla polskiej wsi, dla polskich rolników. Dlaczego? Podam kilka przykładów głosowań pana Adama Jarubasa, Krzysztofa Hetmana, pana Jarosława Kalinowskiego z PSL-u, a z nimi kto jest tam w Parlamencie Europejskim od Hołowni? Pani Róża Thun. Jak głosowali w sprawie podatku od mieszkań, nowego systemu ETS? Myślicie, że byli przeciw, tak jak pan Kosiniak-Kamysz dzisiaj w radiu rozdzierał szaty, że Unia podejmuje złe decyzje? Oczywiście byli za nowym podatkiem od mieszkań. No dobra, ale idźmy dalej. Jak głosowali w sprawie podwyższenia opłat za prąd i ciepło? Można powiedzieć, że Kosiniak-Kamysz tak krytykuje Unię, że to jest szaleństwo, że ludzie będą protestować, że posłowie PSL-u, będąc w EPP, partii, która to wszystko w ogóle na poziomie europejskim forsuje i proponuje, no że oni powiedzą swoim kolegom, nie, nie, no przesadzacie. Nie, nie wprowadzajcie naszym wyborcom, nie wprowadzajcie Polakom drożyzny. No jak głosowali? Wszyscy jak jeden mąż za nowym systemem podwyższającym cenę za prąd i ciepło. Razem oczywiście z panią Różą Thun, bo ona w ogóle wszystko popiera, co jest związane z federalizacją Unii Europejskiej. Pan Kosiniak-Kamysz mówił dzisiaj, a tak, ta Unia w złym kierunku zmierza. No, chyba pani Róża Thun się z nim nie zgadza, bo ona popiera wszystkie propozycje zmian w traktatach Unii Europejskiej, by Unia stała się federalnym państwem. No ale spójrzmy jeszcze na element FIT-u związany z lasami, z rolnictwem. Czy myślicie Państwo, że PSL był przeciw zmianom, które nawet sam krytykował dzisiaj Kosiniak-Kamysz w Radiu Z? Otóż tu się zachowali trochę sprytnie, bo w pierwszym głosowaniu to poparli, ale kiedy już się zaczęło robić wokół Fit for 55 w Polsce głośno i zaczęli wyborcy pukać do drzwi polityków PSL-u, co wy tam wyczyniacie, to w ostatnim głosowaniu się wstrzymali. Ale pierwotnie popierali propozycję Krzywdzące dla polskich rolników i krzywdzące również dla polskiej gospodarki leśnej. Już pomijam fakt, że PSL i pani Róża Thun popierali wszystkie mechanizmy warunkowości, czyli przyznanie Unii kompetencji do szantażu. I dzisiaj pan Władysław Kosiniak-Kamysz zasiada w Radiu Z i mówi taki przejęty, że ta Unia zmierza w złym kierunku, że to będzie źle i on będzie z tym walczył. Nie, nie. Panie Włodku, pan za tym wszystkim głosowałeś, tak jak pana posłowie. Zatem niestety PSL widać, że kolejny raz próbuje się przebrać w jakieś szaty inne niż realnie nosi, ponieważ jest to hipokryzja. PSL, Władysław Kosiniak-Kamysz krytykuje swoją partię, krytykuje swojego koalicjanta i krytykuje decyzję, którą podejmują europosłowie z rekomendacji PSL-u w Parlamencie Europejskim.